Ale stawialiśmy samochód.
Alore, jesteśmy w Pradze.
Ale
Idziemy pozwiedzać sobie. Zobaczcie, jak jest pięknie. Idziemy zobaczyć sobie Moskarola, idziemy sobie po zakupach naszych.
<laughs>
Udanych, udanych!
<laughs> Ale, ale mam negocjatora takiego, co wyrwie.
bardzo udane. Yy, tak, i na piękne oczy zakupy były robione.
Także Marcinku, szykuj na jutro rabaty. Pozdrowionka dla karpiowy.
Tak.
Tak jest.
P L, całej ekipy.
W każdym bądź razie będą, szykują się bardzo fajne filmy z latareczek, z nowości latarki czołowej, z drugiej latareczki.
Dostać na drugą stronę.
I co? I, a my idziemy pozwiedzać. Idziemy sobie zobaczyć piękny, piękny, piękną Pragę.
Tak, Patryk tam.
Idziemy zobaczyć. Naprawdę jest mega.
Chyba musimy sobie na tą stronę.
Rura.
Dzida.
Czy można tak?
Lecimy. Raz, dwa. Jak nie wolno, to szybko. Raz, dwa, trzy, cztery.
Musimy to zrobić po polsku.
Chyba nie tylko my musimy.
To, ale to co znaczy w, w pierdol? Ty wiesz, czym się różni złodziej od niezłodzieja?
I do wody. Nie?
To złodziej zajebuje, a nie jemu zajebują. Tak żeś pilnował tych narzędzi. Co tam, Daguś?
Twoje żądeczku
Wszystko w porządku?
troszkę wieje w tej Pradze.
Znaczy jak w Kieleckim.
Tak jak Kieleckim, dokładnie.
No i super. Co jeszcze pani powie? Szczęśliwa?
Szczęśliwa, bo, bo niewiele brakowało, a powiedzieli mi, że mnie nie zabiorą do centrum, do Pragi, bo chcą chodzić na targach, na których byliśmy.
No ale jesteśmy.
Ale jak można nie pójść do środka, do centrum Pragi, będąc w Pradze? No nie rozumiem.
Ja nic nie wiem. Ja nie znaję.
Nie rozumiem.
Praga przeszczęśliwa. Ja w sumie też, można powiedzieć. Bo ja to wiecie, jak widzę wodę,
Na moim zdjęciu jak
jak widzę wodę, o. Piękne te mosty i naprawdę fajne miejsca, żeby sobie spróbować złowić rybę. Tym bardziej, że te ryby tutaj są. Było śliczne miasto. Chyba jest uznane, ostatnio gdzieś tam czytałem, że jako najpiękniejsze miasto w Europie. Praga. Mhm, dobra.
O, patrz.
O kurde.
Tu, tu chciałam przejść, tu chciałam.
Dom, domyślam się.
Czy jest pani stoi na
Tak jest.
To wejście na Moskarola to chyba coś kosztuje.
Nie. Cyk. Jest mega, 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 mega wyjście. Naprawdę fajny spacerek. Warto było przyjść na spacer, nie? Souvenirs.
Można może już wejść sobie coś pozwiedzać na górze.
Ale wieje, nie?
No.
To był świetny pomysł, co nie, kotek?
No.
A, my mamy same świetne pomysły.
To, to były najlepsze pieniądze wydane Przemka. <laughs> Żarcik. <laughs> Ale ślicznie jest, to jest prawda. Taka.
Jesteśmy tu!
Idź pogłaskaj figurkę.
<laughs> Na pewno.
Będziesz miała szczęście.
Tak mam szczęście.
Ale żeby mieć takie super, super szczęście, to jeszcze musi do kieszeni sześćset euro wrzucić.
<laughs>
I nam po dwieście. <laughs> To tysiąc.
Jesteśmy tu!
Nie jesteś na meczu.
No nie.
Ale jest miasto po prostu przepiękne.
Tam katedra wyżej, zobacz jak pięknie.
Ślicznie, naprawdę, ślicznie. Można się pocieszyć, wzrok można na, nacieszyć.
Tam jest fajna restauracja.
Muszę wam powiedzieć, że piękna jest ta Praga. Jest przepięknie. Taki spacerek po targach. Za tydzień będziemy się widzieli w Poznaniu. Najprawdopodobniej. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze, zdrowie dopiszę, bo tylko o to chodzi, ale dzisiaj jesteśmy w przepięknym miejscu, przepięknym, jakim jest Praga. Oczywiście sklepy nikogo nie dziwią. Można sobie kupić wszystko, co się chce. Dagmarka poszła sobie oczywiście wybrać jakiś prezent pamiątkowy. Tu są jakieś takie drobne upominki. Pewnie magnes na lodówkę, bo ona po prostu kocha obkleić lodówkę. Podejrzewam, że za kilka lat nie będziemy mieli miejsca na lodówce. Tyle będziemy mieli różnych gadżetów, ale bardzo dobrze. Cieszę się z tego powodu, bo, bo skoro jej to sprawia przyjemność, to niech się cieszy. Co mi to zależy. Ja lodówki ze sobą nie zabiorę nigdzie, a, a ma dawać fan nawet taki drobiazg. Ale jest bosko, po prostu bosko. Brakuje mi jeszcze chyba, nie wiem, tylko jakiegoś dobrego obiadu i paru fajnych piw i chyba trzeba odwiedzić Pragę e, tak naprawdę na dłużej, a przynajmniej na dwa, trzy dni, może weekend. E, może wędkarsko, może nie wędkarsko, zobaczymy. W każdym bądź razie nie dziwię się, nie dziwię się, że ludziom się tu podoba, bo, bo naprawdę jest przepięknie i ta wielonarodowość yy, też jest na bardzo fajnym poziomie. Także elegancko. Co kotek kupiłaś?
Magnesiki na lodóweczkę.
Jakie magnesiki? A, na lodóweczkę.
Do pracy i do domu.
No, fajnie. I jest elegancko. Naprawdę jest bardzo przyjemnie. I można sobie pozwiedzać, prawda?
Tak jest.
Najważniejsze, że się Przemuś zgadza.
Piękne miejsce.
Ślicznie jest, naprawdę.
O, jakbyś miał ochotę na goloneczkę, proszę bardzo, koła
No. Ślicznie. Słyszałem, że auto zmieniamy. <laughs> Jak wracamy z jakimś takim albo innym. O.
Perfumes dupes and original gift.
O, proszę bardzo.
<laughs>
<laughs> Może kolega to jeszcze raz powtórzyć?
Perfumes dupes and original gifts.
Piękne.
<laughs> Może byś to sfotografował.
To jest piękne. Daga, ka karoca na ciebie czeka.
Idę. Właśnie idę do niej.
Już idziemy.
Jestem zawsze po że uwielbiam oglądać drzwi. Uwielbiam. Wszystkie zdobienia. Popatrz. To można te drzwi.
Ale które chcesz? To ci przyniosę.
To poproszę.
Nie ma problemu. A Daga zaraz coś... A jeszcze dobrze, że nie mamy łopaty, bo byśmy coś wykopali, jakiegoś kwiatuszka do ogrodu. Ona zawsze przynosi jakieś kwiaty w ogrodzie. Karocę ci podstawili.
Tak, zaraz trzeba mi.
Co?
Są i nasze kreciki. Musimy tu wejść. Dzień dobry.
Szukaj z krecikiem.
<laughs> Szał.
Nie, to idziemy tam.
Kreciki tu są. Afiu. Takie, takie, takie. Kto co woli. Takie.
Ale nie ma kubka z krecikiem.
O, kubek byłby praktyczny, bo można się napić i, i powspominać.
Kubki? Tak. Kubki z kretem.
Idziemy zobaczyć.
No.
O.
Taki, a zajrzyj. Nie, nie mamy. Nie, nie ma takie? Nie ma.
Tylko malutkie. Łebczki.
No to chyba sobie kupię maskotkę krecika takiego.
Gdzie myśmy byli? Byliśmy na grzybach, w ulubionym naszym miejscu i kupiliśmy u pani sklepikowej, w wioskowym, zarąbistym sklepie.
Jak to, jak to gdzie? Tam gdzie Wiola i Krzyś mieszkają.
Tak, tak.
I kiełbasę zawsze kupujemy na grzyby. Musisz jechać kiedyś.
Kupujemy kiełbasę, jemy tak. Pani nam daje zawsze albo musztardę, a teraz dała ketchup czeski. Był przepyszny.
No.
No i teraz jesteśmy w Czechach, więc chcielibyśmy sobie ten ketchup zakupić.
Dancing in the dark. You and me in my eyes.
A dobry ketchup nie jest zły, a czeski jest, ja kupuję tego ten, ale tylko z czosnkiem, nie?
O.
Jest naprawdę rewelacja.
A ja taki zwykły lubię, keczupowy.
Musztardny. I horcice, tak?
Horcice.
No. Czekamy na dobre jedzonko, dobre piwko i widzimy się za chwilę.
Takie bursztynowe typowe.
Tylko?
Bursztynowe takie typowe.
Jak Marka nie może, Przemuś może.
Ja nie lubię.
Jak Marka nie lubi piwa, ale my możemy się napić. Pyszne.
Ale nie możesz, nie lubisz.
Numero uno.
A, nie lubisz.
Kocham piwo.
Chciałam powiedzieć, że Patryk jest szczęśliwy.
Bardzo, bardzo lubię piwo, ale nasze nie smakuje mi.
Szczęśliwy jest.
Bo nasze to nie jest piwo, tylko nasze to jest młody chemik.
Bo do upijania się po prostu, a, a gdzie nie pojedzie się za granicę, czy byliśmy w Izraelu, czy jesteśmy teraz w Czechach, czy w Niemczech, czy we Włoszech byłem, to każde piwo smakuje naprawdę bardzo dobrze i przede wszystkim to są piwa bardzo delikatne, bardzo smaczne.
<laughs> L'chaim.
Alaheim.
<laughs> Prawdziwy ser.
Pyszności. Bardzo dobre. Nie ma jak jazda na targi, nie?